Niedziela, ostatni nasz dzień na Słowacji, jestem już po feratach Dwie Wieże i dziś nie będzie szlaków, nie będzie chodzenia po górach. No, głównie ze względu na moje kolano, bo ponad 4 godziny w aucie, potem mógłby to być ciężki powrót. Ale coś będzie, a co to zobaczymy. Najpierw trzeba zeżreć i kupić zakupy na... Po obiedzie ruszamy jeszcze na zakupy, na specjalną akcję, która jeszcze dzisiaj będzie grana przed odjazdem do Polski. Jak widzicie, na Słowacji sklepy czynne w niedzielę. Zakupy za 35 zł są to głównie piwa bezalkoholowe, chrupki i jakieś batony. A teraz ruszamy. Po co te zakupy? Co my tu jeszcze robimy? Dobrze, że dziś nie mamy trekkingu, bo pogoda dziś najmniej pewna, a my dotarliśmy do Lucański Wodospad bodajże. <clears throat> Tak, po drodze. Słowacja słynie z term, ale jest tu również takie jedno miejsce wyjątkowe na mapie, bo nie ma tu szatni, nie ma budynku, nie ma innych dziwnych rzeczy. A jest to miejsce dość dzikie, zagospodarowane bardziej przez mieszkańców tutejszych. W 2000 roku zrobiono tu odwiert, chyba na 500 metrów, i wypłynęło gorące źródło, siarkowa woda o temperaturze 33 stopni Celsjusza. I porzucono jakby ten projekt, no i mieszkańcy tu sami trochę zadbali, wyłożyli dno i miejsce jest w pełni darmowe, jedynie parking w sezonie 4 euro. Ale udało nam się ugadać, bo zostało mi 3,80 i pani mi policzyła za motocykl. No i tak wygląda to miejsce. Fajniej by tu było być zimą. Woda ma cały rok 33 stopnie. No na minus teraz, że jest dość mało miejsca, mało, no dużo ludzi, nie? Ale tak to bywa po prostu, no. I tak tutaj będziemy kończyć nasz wyjazd po Słowacji takim relaksem właśnie na tych nieco dzikich termach. Gdzieś ty była?
Chyba dłużej przebieram, tak? Muszę wszystko ściągnąć, a nie majty i do widzenia.
Ciepła? Ciepła? Tak, woda jest ciepła, ale nie jest jakaś gorąca, to fakt.
I tu jest taka kładka. Sprzedał mi miejscowy, żeby sobie tu zejść. Tu mamy zarąbisty masaż pleców. O, błogo. Kasia poszła po piwko, nie może wytrzymać już na sucho. Nawet nie wydaje się, żeby było jej zimno. Ostatnie piwko na naszym pikniku. O, o. Dochodzi trzecia, więc zawijamy. Niestety nie jest to miejsce, wiecie. No, jak jesteście przejazdem, można zahaczyć, ale specjalnie to bym tu nie jechał. Drogę powrotną umili mi Steiger Radler bruscinowy. Wracamy. 4 godziny 40 minut. Na ten moment pokazuje nawigacja za 5:15, czyli o 20 będziemy w domu. No jeżeli ktoś był na jakichś lepszych, ciepłych <clears throat> źródłach, na przykład jak my byliśmy na Islandii, no to to nie robi takiego wrażenia i temperatura wody jest taka nie gorąca, ciepła. No i może nie w sezonie, jak nie ma ludzi, ale teraz jest dużo ludzi, gdzieś palą fajki, no nie, no nie, nie, nie. Nie urzekło mnie to, więc posiedzieliśmy w tej wodzie z godzinę i spadamy, więc taki krótki, zakończeniowy odcinek słowacki. Mimo wszystko polecam Wielką Fatrę, Małą Fatrę, szlaki, zwłaszcza na Małej Fatrze. Zobaczymy. Może kiedyś jeszcze wrócimy na Słowację, tam może słowackie Tatry, może... Nie?
Nie, ja Tatry to nie.
No to słowacki raj jeszcze jest. No, zobaczymy. Tak czy siak. Dzięki, że byliście z nami podczas tej podróży. Kasia również podziękowania. Dziękujesz, Kasiu?
Dziękuję.